Dzięki użytkownikowi GearsTheCool możemy już dzisiaj spojrzeć na zarysy historii Bractwa, jak i zobaczyć większość nagród z systemu sezonów oraz zawartości Atomic Shopu na patch dwadzieścia. Na początku omówimy sobie kilka spraw związanych z Bractwem, a później przejdziemy już do itemów z A T X, jak i nagród Score. Jak wiemy, Bractwo wraca dopiero na jesień, więc do tego czasu nie zobaczymy ich na publicznym serwerze. Lecz jak to Gears the Cool napisał, ktoś musi przygotować Appalachy dla właśnie Bractwa. Tą osobą będzie mężczyzna o imieniu Russell Dorsey. Jest to osoba, która do Appalachii przybyła razem z osadnikami, lecz podczas eksploracji odkryła ślady Bractwa Stali i oddzieliła się od osadników. Podążając śladem Bractwa, w końcu usłyszał sygnał, który każdy z nas będzie w stanie usłyszeć po wejściu w życie aktualizacji dwadzieścia. Sygnał informuje o jednostce prowadzonej przez Paladyn Ramani, która powraca do Appalachów i zamierza osiąść w obserwatorium Atlas. Teraz usłyszycie sygnał właśnie nagrany przez Paladyn Ramani. Jeśli nie chcecie sobie jakichś spoilerów zaznać, to przewincie do momentu, który jest ukazany na ekranie.
This is Paladin Ramani of the Brotherhood of Steel, broadcasting to the people of Appalachia. We are en route to your region on a long-term mission. We will be taking the Atlas Observatory as our base of operations. Consider this a warning for any persons occupying the facility. It will be ours. This matter is not subject to negotiation. Know that we are coming in peace. We will provide aid and protection to the people of Appalachia. Supplies for construction and repair are to be delivered to the Atlas Observatory in anticipation of our arrival. Your cooperation guarantees our ability to secure a better future for Appalachia. Be part of that future. Help us. This has been Paladin Ramani, first Expeditionary Force. The Brotherhood is returning. See you soon. Message repeats.
Dorsey po usłyszeniu tych słów postanowił przygotować obserwatorium na ich przybycie. Ramani zaś jest paladynem Bractwa noszącym pomoc ludziom Appalachów. Oznajmia ona, że zabierze Atlas z rąk niespodziewanych gości i oczekuje, żeby zasoby potrzebne do startu misji znajdowały się już na miejscu, bo inaczej nie zaczną swojej misji od razu. My jako mieszkaniec krypty będziemy w stanie pomóc Russellowi przez pomoc w zasobach. Na tym kończą się nasze informacje na temat Bractwa Stali, które w życie ma wejść raz z aktualizacją dwadzieścia. Przejdźmy teraz do nagród Score, jak i itemów A T X. Przedmioty A T X to przedmioty, które mają wejść do Atomic Shop, zaś nagrody Score to przedmioty z przepustki sezonowej, która wejść ma już w lato. Jak sam Gears the Cool pisze, możemy nie mieć wszystkiego do wydania patcha dwadzieścia. Możliwe jest też, że niektóre przedmioty, które są A T X, mogą okazać się jednak przedmiotami Score. Najciekawszym A T X jest tak naprawdę stanowisko kucharskie. Dostajemy zarówno nową podszewkę, dwa awatary z kolosalnym Wendigo, skin do łuku, jak i nową tapetę i podłogę. No, no tak trochę mało tego. Content Score jest już o wiele bardziej interesujący. Znajdują się w nim między innymi kamuflaż do pancerza Secret Service, skiny do pancerzy wspomaganych, tapety z motywem kosmosu, plecak z Junglesem, czyli kosmiczną małpą oraz długo wyczekiwany skin, ale nie byle jaki skin, tylko czarny skin do Fixera. Pamiętajcie, że system Score dostępny będzie bezpłatnie i wejdzie do gry dopiero w lecie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. No i co? Do następnego odcinka. Cześć!